Jaką lekcję byście teraz miały, gdybyście nie były?
Chemię.
Chemię. Bez żadnego sprawdzianu można po prostu iść na protest.
Tak. Tak.
Ktoś miał coś przeciwko w szkole?
Mm, raczej nie.
Pytali się, czy mieliśmy zwolnienie, ale no nie było problemów. Nawet się cieszyli nauczyciele.
Y, ale... Że uciekłyście z lekcji?
<laughs> Tak, że poszliśmy na protest w sensie.
Ale macie jakąś podkładkę od rodziców? Zwolnienie?
Tak, tak, tak.
Czyli to nie są wagary tak do końca.
No nie, nie są. No, domagamy się, żeby władza zaczęła robić coś konkretnego wreszcie w kierunku ochrony środowiska i żeby to nie było tylko takie gadanie, że no coś tam zrobimy kiedyś tam.
I żeby, jakby, żeby ludzie, ludziom pokazać, że komercja to nie jest sposób na życie, że po prostu środowisko umiera i my umieramy razem z nim. No, ja na przykład segreguję śmieci, staram się ograniczać wodę, ograniczać jakby prąd, wiadomo, zgaszam światła, tam odłączam od kontaktu. Takie rzeczy, które ja po prostu mogę robić. Rząd może wprowadzać jakieś ustawy, jakieś kary dla ludzi, którzy na przykład palą opony.
Obligatoryjne segregowanie śmieci. Nie jest to, nie trzeba koniecznie, nie ma za bardzo takich konsekwencji, jak ktoś tego nie robi. I też jakieś ustawy o smogu, żeby zakazać tych pieców takich właśnie, które emitują gazy cieplarniane i w ogóle.